Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Warszawie na Ursynaliach, czyli Juwenaliach. Słuchajcie, kiedyś grał tu Slayer, teraz będzie grało Ich Troje. Takie pokolenie. W ogóle piwo kosztuje 15 zł. Lech ogólnie. Dla studentów reklamują Wyborową. Proszę pokazać, Wyborowa. Stoisko z wódką dla studentów. Rozpijanie narodu jest ogólnie. No, teraz trwa debata dwóch kandydatów, których nie popieram. Nie idźcie na wybory. Trzeba ich, nie wolno poparcia dla nich dać, bo oni są po prostu B. No i tyle w temacie. Sława Wielkiej Polsce i na pochybel banderowcom. Cześć.